Siemano wszystkim. Dzisiaj, tak jak obiecywałem, krótki vlog z orki. Jak widzicie, testy, znaczy testy, w sumie próba nowego nabytku. Jest nim oto właśnie ten pług i wał. Pewnie powiecie, że no ten pług był już na pierwszym vlogu, więc jak to może być twój nowy nabytek? Otóż na zimę ten pług w sumie pożyczyłem od wuja, mówi sobie weź go, bo będę go sprzedawał, ten pług, mówi weź go sobie wypróbuj, mówi. Mówił, jak ci się spodoba, to go najwyżej ode mnie kupisz i no i tyle. No i tak jak widzicie, no zimą próbowałem. Ciągnik nie miał ciężko z tym pługiem. U mnie na gospodarstwo akurat tam, no, mi przypasił po prostu ażurowy i tyle, idzie bardzo lekko ten pług. Yy, co do no, orki ziemi, no może klasa szósta, no, no niby mówił mi, że się ziemia nie przesiewa. Sam orałem klasę szóstą, na pierwszym vlogu tam była szósta klasa. No i ziemia się nie przesiewała, w miarę ładnie krył ten pług. Widzicie, teraz z wałem akurat w komplecie był. Go kupiłem z wałem, bo wuja mu w sumie nie chciałem z wałem, ale wuja mówi weź go, mówi z tym wałem już, bo po co tam już on starszy, on mówi do internetu nie będę umiał go wrzucić. Najwyżej jak ci wał nie przypasuje, to go sprzedasz. No i go wziąłem z tym wałem. Miałem pewne obawy co do no, ciągnięcia, no bo mam Fendta trzysta dwanaście, sto dwadzieścia koni, cztery cylindry, no ale widzicie, ciągnik sobie daje radę. Nie wiem, czy będzie widać. tysiąc czterysta obrotów. tysiąc czterysta obrotów, tutaj jest trzecia klasa ziemi. Czyli na pewno też ten pług trochę stawia opór. Akurat tutaj kawałek mam taki dwa, półtora hektara gdzieś jest, dwa hektary może w przybliżeniu trzeciej klasy. Tam obok półtora hektara też trzeciej klasy i to cała moja trójka. Resztę to tam wiecie, mam czwórkę, piątkę i szóstkę. No ale tak mówię, tysiąc czterysta obrotów, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset pięćdziesiąt to tam już jest maks. Wiadomo, no jeżdżę z przednim napędem i z blokadą. No bo no, no niestety, no sto dwadzieścia koni trochę mi się, trochę może za słaby zestaw, za słaby ciągnik do tego zestawu. Za chwilę wyjdę wam pokazać mniej więcej, jak ten wał wygląda z bliska. Wyjdziemy, wam pokażę, jak ten wał wygląda.
Tak jak widzicie, Fendt trzysta dwanaście, wał Rabewerka, Campbell plus Crosskill. Pierścienie Campbella dziewięćdziesiąt centymetrów to są największe pierścienie. Myślałem, że będzie miał Fendt problemy, ale sobie daje radę z tym. Idzie w miarę jako tako. Dzisiaj ten wał ważyłem na wadze tysiąc sześćset kilo waży. No, robotę robi. No, jak widzicie, orka, ziemia miękka, a wejdziemy tutaj, to wręcz bym powiedział beton. Gotowa praktycznie już gleba do siewu. Można wjeżdżać i siać. O, jak widzicie, trochę się ten crosskill oblepia, ale trochę wilg na ziemię jest, ale to nic, on tam jakoś się nie zatyka, nie zapycha. Idzie w miarę. Wam coś może teraz zmierzymy spalanie. Wcześniej już mierzyłem, ale dla pewności jeszcze zmierzę jeszcze raz. Spalanie mniej więcej wychodzi piętnaście siedemnaście litrów na hektar. Zaraz przemierzymy jeszcze. Mi się tylko zaczepi. Dobra. Teraz wam pokażę spalanie. Dojedziemy do końca. Sprawdzę potem i wam dokładnie powiem, ile ciągnik pali. No ale tak, no tak jak mówiłem, myślałem, że będzie miał ciężej z tym zestawem, ale nie jest najgorzej. Włączyłem mu blokadę, żeby się nie ślizgał. Tutaj częściowo wywiozłem obornik teraz, ale nie starczyło mi na całość. Źle obliczyłem e, dawkę po prostu i za mało obornika na płycie zostawiłem. No ale to nic, no. Tutaj będzie jęczmień siany. Tam widzicie, częściowo już na zimę orałem, bo tam z jesieni woziłem obornik, zaorałem zaraz na zimę. Tutaj zostawiłem, bo miałem dowieść, no ale zabrakło mi tego. Niestety otworzę szybę, żebyście lepiej widzieli, jak to idzie.
tysiąc czterysta dwadzieścia trzydzieści obrotów na razie jest. Tam delikatne jest wzniesienie, on tam wskakuje do tysiąca pięciuset obrotów. Takie malutkie wzniesienie tam jest, ale, ale idzie ciągnik. Fendt trzysta dwanaście Vario, sto dwadzieścia koni. Daje radę. No wiadomo, no, mam też, trafiają się górki górzyste. Mam pola też gdzieniegdzie, no to podejrzewam, że będę jeździł bez wału albo z tamtym mniejszym wałem, co ciągam, co miałem go przy Lemkenie, ciągałem go. O, ładnie idzie. Dojadę do końca. Będę kończył, bo taki króciutki vlog, mówiłem, że wam coś nagram z orki, takiego krótkiego, to, to wam nagram. Tutaj jeszcze też zgnita kiszonka wywoziłem, bo mi tam mam silos i przy, przy płytach, jak mam płyty betonowe, betonowe ustawione, yy, trochę mi kiszonka zawsze tam gnije, no i tą zgnitą kiszonkę tutaj wywiozłem. Teraz się przyorzę i będzie można rozsiać nawóz i zasiać ten jęczmień. Wyłączymy blokadę. Teraz wam podam spalanie dokładne. trzynaście przecinek siedem litra dokładnie. Teraz wyszło akurat w tą stronę. Ale mówię, no trzynaście, piętnaście, siedemnaście, no tak jak tam ciągnik liczy, jak tam powiedzmy ma opór jakiś, no to wiadomo, te spalenie trochę się zawsze zwiększy. Dobra, jeszcze wam zaczepię wał, pojadę w tamtą stronę, będę kończył.
No. Jak ja będę kończył, jak widzicie, pokaz mocy Fendta trzysta dwanaście wydaje mi się zaliczony pozytywnie. Wszystko w miarę ładnie idzie, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Do następnego vloga. Cześć.